Maciej Zakrocki, dobry wieczór. Wydawać by się mogło, że wydarzenia w odległej Syrii nas, Polaków, Europejczyków jakoś specjalnie nie interesują. Tymczasem to, co się tam dzieje, może mieć naprawdę znaczący wpływ na przyszłość wojny w Ukrainie, na kształt unijnej polityki migracyjnej, no i wreszcie na stabilność świata, na to już nas przecież dotyczy. Świetnie pokazała to debata na temat Syrii w Parlamencie Europejskim w Strasburgu.
We must see how the E U, especially this House, can support the democratic aspirations of Syria.
Musimy pomyśleć, jak Unia, a zwłaszcza ta Izba, może wesprzeć demokratycznie aspiracje Syrii. Wcześniej w tym roku, w maju, ponad sześciuset przedstawicieli syryjskiego społeczeństwa obywatelskiego spotkało się w Parlamencie Europejskim w Brukseli na konferencji poświęconej Syrii.
Early, earlier this year, in May, over six hundred Syrian civil society representatives met in the European Parliament in Brussels for the Syria conference.
Po raz ósmy z rzędu Bruksela była jedynym miejscem na świecie, w którym Syryjczycy z całego kraju i diaspory mogli się spotkać i zastanowić nad konkretnymi problemami i nad tym, jak budować lepszą przyszłość.
For the eighth year in a row, Brussels was the place, the only one in the world, where Syrians from across the country and the diaspora were able to come together and reflect both concrete issues and how to build a better future.
Teraz, sześć miesięcy później, wizja pokoju, wolności i godności jest bliższa niż kiedykolwiek dla wszystkich społeczności, mężczyzn, kobiet i dzieci.
Now, six months later, this future of peace, freedom and dignity is closer than ever for all communities, for all people, men, women and children.
To Syryjczycy muszą budować, ale Unia może zrobić o wiele więcej dla ich aspiracji. Musimy zaangażować się w tę nową Syrię, dokonać przeglądu istniejących sankcji i pomóc w jej odbudowie. Przypominając jednak o naszych priorytetach: walka z terroryzmem, niszczenie broni chemicznej, szacunek dla krajów sąsiadujących, koniec sojuszu z Rosją, ochrona mniejszości, prawa kobiet.
Tak ako Európska únia pomáhala tým imigrantom vstupovať na územie Európskej únie, pomôcť im zabezpečiť návrat domov.
Tak jak Unia Europejska pomogła imigrantom z Syrii przedostać się do Unii Europejskiej, tak teraz powinna zapewnić im powrót do domu.
Všetkým tým mládencom, ktorí vykrikujú v európskych mestách, všetkým tým imigrantom, ktorí nechali svoje ženy a deti vo vojne a ušli do Európy, pomôcť vrátiť sa naspäť.
Wszystkim młodzieńcom, którzy krzyczą w europejskich miastach, wszystkim imigrantom, którzy podczas wojny zostawili żony i dzieci i uciekli do Europy, pomóżmy im wrócić. Zróbmy jeszcze jeden dobry uczynek i pomóżmy wypędzić ich z Europy.
Urobme ešte raz dobrý skutok.
Chcemy wrócić, ale się boimy. Wraca pytanie, dokąd? To słowa Shadi, Syryjki, która wraz z mężem i dwiema niepełnosprawnymi córkami pięć lat temu uciekła z Homs z powodu brutalnej dyktatury w jej kraju. Dziś Shadia i jej rodzina przebywają w obozie dla uchodźców w Libanie, podobnie jak miliony Syryjczyków w regionie. Warto to podkreślić także dzisiaj, w obliczu tych, którzy po raz kolejny wykorzystują tę debatę, aby siać nienawiść w naszych społeczeństwach. Gdzie jest wasze człowieczeństwo?
Nyt sen jälkeen, kun tämä Assadin regiimi on kaatunut, niin varmasti moni ajattelee perustellusti niin, että nyt nimenomaan olisi oikea aika palata kotiin.
Szanowna pani, kiedy wybuchła wojna i ludzie zaczęli uciekać, mówiono, że należy zapewnić im schronienie, dopóki tam takie warunki będą panowały. Ale teraz, gdy reżim al-Assada upadł, z pewnością wielu słusznie uważa, że jest to właściwy czas na powrót do domu.
Te sen sijaan puhutte siitä, että täällä käytetään tilannetta hyväksi vihapuheen edistämiseen. Minun mielestä tämä on ihan realistista puhetta.
Natomiast pani mówi o tym, że zaistniałą sytuację wykorzystuje się do propagowania mowy nienawiści, a moim zdaniem jest to całkiem rozsądna rozmowa.
Oletteko sitä mieltä, että Syyriaa voi rakentaa Syyrian ulkopuolelta? Itse ajattelen niin, että syyrialaiset, jotka palaavat Syyriaan sisäpuolelta.
Islamizm, jeśli trzeba o tym przypomnieć, w tej izbie jest potworem, który w dalszym ciągu rozwija się w Afryce, na Bliskim Wschodzie i w Europie. Od Seine-Saint-Denis do Molenbeek przez Rotterdam każdego dnia umacnia swoje wpływy, swoich żołnierzy i sieci połączeń.
Et kuigi me räägime sellest, et tuleb Süüria üles ehitada, toetada, aidata ja nii edasi, siis mida me teeme siis, juhul näiteks, kui uus äärmus islamistlik režiim hakkab tapma kristlasi?
Skoro mówimy o odbudowie Syrii, wspieraniu jej, pomaganiu i tak dalej, to ciekawi mnie, co zrobimy, jeśli na przykład nowy ekstremistyczny reżim islamistyczny zacznie zabijać chrześcijan.
Mis me päriselt teeme? Et me räägime küll sõnadest, et me toetame, oleme solidaarsed, aga mida me teeme?
Co naprawdę robimy? Słowami mówimy, że wspieramy i jesteśmy solidarni, ale co konkretnie zrobimy?
Teine asi, mis me teeme siis, kui näiteks miljon süürlast hakkab põgenema Süüriast, kuna see uus režiim.
A co będzie, gdy powiedzmy milion Syryjczyków zacznie uciekać z Syrii, ponieważ ten nowy reżim okaże się niezbyt miły?
Kas me kaitseme välispiire rohkem?
Czy bardziej będziemy chronić nasze granice zewnętrzne?
Kas me allume Türgi väljapassimistele nagu kaks tuhat kuusteist, kaks tuhat
Tak było w sali plenarnej, no a teraz y, część wątków tej debaty przeniesiemy do telewizyjnego studia, a zaproszenie do programu przyjęli pan Arkadiusz Mularczyk, Prawo i Sprawiedliwość, tu grupa Konserwatystów i Reformatorów, pan Michał Szczerba, Koalicja Obywatelska, tu Europejska Partia Ludowa,
Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry.
pan Krzysztof Śmiszek, Nowa Lewica, tutaj Socjaliści i Demokraci.
Dzień dobry.
To może zacznę od, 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 od pana Arkadiusza Mularczyka z takim pytaniem, bo bardzo różne były głosy na temat tego, co się dzieje w Syrii i wokół Syrii podczas debaty z pana grupy politycznej. No Adam Bielan sam podkreślał, że, że tam ta sytuacja jest ciągle nieznana, niestabilna, a jednocześnie no, na przykład Sebastian Tynkkynen, fiński poseł z pana grupy, mówił: zachęcam, żeby już Syryjczycy wyjeżdżali do domu. No to właściwie jaki jest ten komunikat? Czy czekamy na rozwój wypadków, próbujemy wpływać, co się tam stanie? Czy równolegle będziemy na przykład właśnie zastanawiać się, jak Syryjczyków, a jest ich cztery miliony w Europie, wysyłać powoli do domu?
No na pewno ta sytuacja, która ma miejsce w Syrii, ona ma skutki, reperkusje na bardzo wiele obszarów. Oczywiście główny obszar to jest kwestia bezpieczeństwa. Zmiana władzy e, tworzy pewnego rodzaju niestabilność polityczną, ekonomiczną, ale także społeczną. E, my niepokoimy się wszyscy dzisiaj w Europie, e, jak to wpłynie na kwestie migracyjne, ilu migrantów z Syrii będzie zmierzało w kierunku Europy. Dlatego też nam, Europie, Unii Europejskiej powinno zależeć na stabilizacji sytuacji politycznej, ekonomicznej, gospodarczej w Syrii, po to, żeby ci ludzie po prostu nie, nie emigrowali do Europy. Natomiast o ile nie jest to problem Polski, kwestia migracji z Syrii, o tyle w krajach Europy Zachodniej, no właśnie w Finlandii, w Szwecji, w Niemczech, w Wielkiej Brytanii jest bardzo wielu uchodźców syryjskich. I dzisiaj te, te społeczności właśnie pytają, no jak to jest, jeżeli wyście uciekali przed Asadem, już nie ma Asada, to czy wrócicie do swojego kraju? No to jest, myślę, pytanie uzasadnione, bo jak wiemy, w bardzo wielu krajach Europy Zachodniej, w Szwecji w szczególności, w Göteborgu, ale też w Londynie czy, czy w Finlandii, jak wynika z wypowiedzi posła Tynkynena, no istnieje problem tej migracji, która była migracją jakby uciekającą przed wojną, przed niestabilnością, przed Asadem, więc w sytuacji, gdy nie ma Asada, naturalnie Przedstawiciele tych społeczeństw pytają, czy Syryjczycy wrócą po prostu do domu, więc absolutnie uważam, jest to pytanie uzasadnione.
Ale jeszcze jedno dopytam, ale Charlie Weimers, szwedzki polityk z pana grupy, no narzeka. Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej odmawia wydalać migrantów, a w Szwecji gangi migrantów demolują nasze miasta. No to to już nie jest zastanawianie się, co zrobić, tylko jest to właściwie apel, żeby ich wyrzucić.
No, dziwi się pan redaktor, że e, m, przedstawiciele, parlamentarzyści, e, którzy są wybrani właśnie z tych krajów skandynawskich, e, proszą Unię Europejską o pomoc, dlatego że nie tak dawno przecież zginął Polak zamordowany przez, przez migrantów e, w Göteborgu.
Mhm.
E, rzeczywiście jest tak, że w Göteborgu, w Malmö są dzielnice zajęte przez migrantów, gdzie po prostu szwedzka policja się nie zapuszcza. Więc przyzna pan, że my nie chcemy takich sytuacji, żeby w Warszawie, w Krakowie, w Gdańsku, w Sopocie były dzielnice zajęte przez migrantów z takiego czy innego kraju, gdzie polska policja boi się wjechać. Więc to są, są pytania społeczeństw szwedzkich, fińskich o to, o kwestię bezpieczeństwa, o kwestię możliwości normalnego życia w swoich krajach.
Ja tylko widzom jeszcze wyjaśnię, że pan Charlie, Charlie chyba takie imię, więc tak należy wy, wymawiać, choć ze Szwecji, Weimers, jest wiceprzewodniczącym grupy LIBE, jak ją tu w skrócie nazywamy, a więc Komisji Wolności Obywatelskich, Sprawiedliwości i Spraw Wewnętrznych. Więc patrzę na pana Krzysztofa Śmiszka, który jest w tej komisji. Macie już dyskusje takie właśnie mocne na ten temat?
No, ta dyskusja będzie trwała. Ona, to są początki tej dyskusji, bo mamy wielkie przemiany w Syrii, w kraju bardzo ważnym, którego stabilność jest potrzebna dla utrzymania pokoju na świecie. To jest jedna kwestia. Oczywiście ja się zgadzam w, częściowo z panem posłem Mularczykiem, że ym, nie mamy dzisiaj jasnego obrazu. Dzisiaj tak naprawdę Syria jest taką areną przemian i właściwie mamy do czynienia z różnymi siłami, które próbują wysforować się na, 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 do przodu, e, wysforować się na tą li, e, liderską siłę, która będzie kształtowała e, działania, działania państwa e, syryjskiego. Ja tylko ostrzegam przed jedną rzeczą, to znaczy nie otwierałbym szampana i nie otwierałbym tutaj e, jakiejś dyskusji, że już wszystko jest załatwione w Syrii, bo mamy przykład Afganistanu, mamy przykład Libii, gdzie te rewolucje doprowadziły do e, przejęcia władzy e, przez grupy tak skrajne, e, że nikomu się nawet nie śniło, że w Afganistanie dzisiaj będą działy się takie, a nie inne rzeczy, łącznie z zakazem e, mówienia publicznego przez kobiety na ulicach, więc, więc tak naprawdę mamy dzisiaj do czynienia z wielką niewiadomą. Natomiast, natomiast ostrzegałbym przed, przed jednym, przed wykorzystywaniem tej sytuacji przez skrajną prawicę, która próbuje wmawiać społeczeństwom obywatel, społeczeństwom europejskim, że dzisiaj można już Syryjczyków wypychać z Europy. Naprawdę Poczekajmy jeszcze chwilę. Stwórzmy wszystkie możliwe narzędzia jako Europa do tego, aby Syria mogła się przekształcać w kraj normalny, cywilizowany, demokratyczny przede wszystkim. Pamiętajmy, że Unia Europejska to największy donator, jeśli chodzi o pomoc humanitarną. Unia Europejska zapowiedziała ustami pani Kallas, że otwieramy przedstawicielstwo unijne w, w, w Syrii po to, żeby być w, w bliskim kontakcie ze społeczeństwem, społeczeństwem syryjskim. Zróbmy wszystko, żeby najpierw stworzyć dobre warunki życia i jakie, jakiekolwiek ramy demokratyczne, instytucjonalne w tym, w tym państwie, a nie zacierajmy ręce, jak to robi skrajna prawica, e, e, próbująca odcinać polityczne kupony na tej sytuacji, szczując na, na, na społeczeństwa, chwileczkę, społeczeństwa,
Mam jedno pytanie.
Mhm.
społeczeństwa migranckie w, w Europie. Przypomnę panu jedną rzecz.
Proszę bardzo.
Policja szwedzka oficjalnie zdementowała te banialuki, że jakoby w niektórych państwach, w niektórych miastach szwedzkich policja się bała zapuszczać do niektórych dzielnic po to, żeby sprawdzać, jaka jest sytuacja.
Jedno pytanie.
To jest kłamstwo i tak właśnie robi skrajna prawica w
Je...
Jedno pytanie.
Parlamencie Europejskim.
Jedno pytanie Arkadiusza Mularczyka.
Pa, panie pośle, pan jest znany z tego, że ma pan dużo mieszkań. Bodajże dziewięć pan ma mieszkań. Ile, ilu, Syryjczyk, ile, ilu Syryjczyków
Ale jaki to ma związek?
E, pan co, pan co, to jest żałosne, co pan mówi, bo
pan przyjął do tych dziewięciu mieszkań? No nie, bo pan, pan, pan,
Nie, ale, ale jaki to ma związek?
pan, pan używa
no nie, bo pan,
No.
populistycznego języka po to, żeby szczuć na, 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 na ludzi.
pan oskarża, ale przepraszam, pan oskarża, że Europejczycy nie chcą przyjmować migrantów. Mm. Pan ma dziewięć mieszkań. Ilu pan
Nie, ale proszę,
Wie pan co, to jest tak
Syryjczyków przyjął do swoich mieszkań?
nie...
No nie, to jest pytanie bardzo, to jest pytanie zasadne.
słabe, to jest tak słabe, że naprawdę to jest żałosne. To jest żałosne, co pan mówi.
Nie, nie, ale rzeczywiście
Naprawdę wstydź się pan za swoje słowa.
Ale,
swo... zawsze staram się, aby w programach stąd, żebyśmy rozmawiali o Europie, o naszych problemach i wyzwaniach i bym może teraz bez...
Bez personalnych wycieczek.
I może bym teraz wrócił do pana Michała Szczerby, ale czy ta dyskusja, ta wcześniejsza tutaj nasza dyskusja, ona w jakimś sensie trochę nie, w, w, nie idzie w kolor, jeśli mogę tak powiedzieć, no, dość twardej retoryki premiera Donalda Tuska, jego słynny postulat o zawieszeniu prawa do azylu.
ale dlaczego?
No już w niektórych państwach, na przykład w Austrii, mówi się o tym, powinniśmy zawiesić prawo do azylu, bo może w tej chwili właśnie zachęcać y, część Syryjczyków y, przez niestabilną sytuację w tym kraju wręcz do jeszcze większych przyjazdów do Europy.
No tak, ale teraz porozmawiamy tak naprawdę o konsekwencjach tego, co się dzieje w Syrii, prawda? No dla nas istotne jest to, jak to, jak, jak, jak to, jak to, tak, ja się do tego odniosę oczywiście, jak to wpływa na kwestię bezpieczeństwa w takim wymiarze geopolitycznym.
No ale polityka migracyjna też będzie trochę konsekwencją.
Na pewno to, co się dzieje w Syrii, jest jakimś osłabieniem Władimira Putina i to jest chyba najważniejsze, bo ten zbrodniarz wojenny no ma jeden problem więcej w sytuacji takiej, kiedy rzeczywiście koncentrujemy my jako wspólnota europejska, wspólnota atlantycka naszą uwagę, żeby doprowadzić do trwałego, sprawiedliwego pokoju na, na Ukrainie i jakby w tym, w tym procesie uczestniczy Donald Tusk. Jeśli chodzi o kwestię polityki migracyjnej, polityki azylu, to oczywiście sytuacja Polski jest szczególna, podobnie jak w Finlandii, ponieważ jesteśmy krajem, tak powiem, graniczącym, chroniącym granice również Unii Europejskiej, ale także NATO, co jest bardzo istotne. I trwa wojna hybrydowa. Niestety ona trwa cały czas i stąd projekty Tarcza Wschód, stąd umacnianie zabezpieczeń granicznych, także w tym wymiarze fizycznym.
Mhm.
I to jest bardzo istotne, żeby czasowo, podkreślam czasowo, tak jak to zostało to zapisane w, w propozycjach rządowych, zawiesić możliwość rozpatrywania wniosków, jeżeli to zagraża bezpieczeństwu. Tak? Bo to nie jest automat, to jest pewnego rodzaju możliwość, która, którą będzie dysponowała Straż Graniczna. Natomiast oczywiście no to są decyzje jednostek. Znaczy ja mm, uważam, że migranci również no, stanowią jakąś wartość dodaną z punktu widzenia gospodarek, życia społecznego, rynku pracy i tak dalej. Więc to nie jest tak, to nie jest automat, że ktoś, jak ktoś pochodzi z Syrii i był uchodźcą, czy, czy było pod ochroną prawną międzynarodową, to automatycznie będzie chciał wrócić do swojego kraju, no, ponieważ bardzo często są lekarze, to są, to są nauczyciele, to są inżynierowie i tak dalej, więc to są zawsze indywidualne decyzje. Natomiast jedno jest pewne, powinniśmy uczestniczyć w tym wielkim procesie transformacji jako Unia Europejska, jako poszczególne kraje, no po to, żeby doprowadzić do tego, żeby w, tym, w tej części świata był, była stabilizacja, była przewidywalność, które, które ma wpływ również na naszą sytuację.
No to, to trochę pociągnijmy ten wątek. Tylko czy rzeczywiście jest tak, że Unia Europejska no, ma te narzędzia? Mamy Europejską Służbę Działań Zewnętrznych, mamy już kolejną, nową teraz szefową unijnej dyplomacji, pań, panią Kallas. No a jednak często jest takie wrażenie, tutaj pan poseł Śmiszek mówił o wysłaniu przedstawiciela unijnego do Damaszku, ale jest czasami takie przekonanie, że tak na dobrą sprawę to i tak wielcy światowi gracze to rozegrają. Czy pan widzi taką możliwą aktywność Unii Europejskiej? Czy ona ma wystarczająco dużo narzędzi, żeby jakoś pomóc w tej sytuacji w Syrii?
Wydaje mi się, że Unia Europejska jednak powinna tu mobilizować wszystkim O N Z i pod auspicjami O N Z powinny być tu organizowane akcje stabilizacyjne, e, sytuację polityczną w Syrii, dlatego rzeczywiście, że jest tak, że e, kluczowe jest, co się wydarzy w tym okresie tranzycyjnym, przejściowym po, po ucieczce Asada. To jest niezwykle ważne, tam Rosja traci swoje wpływy. Zresztą widzieliśmy, jak syryjskie społeczeństwo no, odrzuciło po prostu te, te wpływy rosyjskie, to jest, to jest bardzo ważne. Natomiast oczywiście Unia Europejska jest, jest, jest jednym z aktorów jakby globalnych i powinna wspierać te misje stabilizacyjne, ale jednak pod auspicjami O N Z-u. Nie sądzę, żeby tu Unia Europejska jako sama mogła mhm. doprowadzić do jakichś istotnych zmian. To musi być współpraca tych głównych aktorów międzynarodowych. Ale na pewno rola Unii jest bardzo ważna, bo jeżeli będziemy wspierać tutaj jakby stabilizację Syrii, pomagać przy budowie, nie wiem, powiedzmy szkół, szpitali, kanalizacji, to spowoduje, że ci ludzie jednak nie będą wyjeżdżać masowo do, do Europy, ale będą stali, starali się jednak żyć w swoim kraju.
No na razie takim elementem, no właśnie nie wiem czy stabilizacyjnym, no to było podczas wizyty Ursuli von der Leyen w Turcji, no obietnica dla Erdogana, że dostanie znowu dużo pieniędzy właśnie na to, żeby Syryjczyków, ja powiem, nie wpuścić do Europy, to nie było powiedziane więcej, ale żeby im stworzyć warunki, aby wrócili, wrócili do Syrii. No to jest jedno z narzędzi, ale dość kontrowersyjne.
Na, na pewno jest tak, że Turcja jest tym graczem regionalnym bardzo potężnym i bez współpracy z Turcją tego problemu, czy problemu, wyzwania właściwie, wyzwania zapewnienia jakichś pokojowych, demokratycznych zmian e, oraz stabilizacji sytuacji, bez, bez Turcji to, to, to się po prostu nie odbędzie. Ja się też jakoś tak troszeczkę zdziwiłem, że zobaczyłem panią Ursulę von der Leyen w, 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 na spotkaniu, a nie Kaję Kallas, więc no to jest pytanie, dlaczego tak się, tak się wydarzyło.
A nie Kaję Kallas.
Myślę, że będą pytania do Komisji Europejskiej w tej, w tej sprawie. Natomiast jedno jest pewne, to znaczy sami sobie jako Unia Europejska nie poradzimy. I oczywiście wszyscy inni gracze, O N Z, także Stany Zjednoczone muszą być zaangażowane w te kwestie. Uważam, że także to przedmiotem rozmów powinna być jednak ta sytuacja mniejszości, na przykład mniejszości kurdyjskiej, która, no, której tutaj ten dobrostan może być, no stoi przynajmniej, przynajmniej pod znakiem zapytania, jak to będzie w tym nowym, pod tymi nowymi rządami.
Mhm.
Ja tylko chciałbym, żebyśmy nie wypuścili z rąk tej, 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 tej możliwości wpływania na to, co się dzieje w Syrii, nie wypuścili z rąk jako Unia Europejska, bo bardzo szybko, bez takiego, no powiedzmy, takiej mocnej obecności w, w Syrii, no władzę mogą przejąć ci, którzy będą jeszcze bardziej destabilizować ten, ten region i wprowadzać zmiany, które na pewno, na pewno nie będą pożądane.
Problemem jest to, że będziemy mieli teraz, czy będziemy zmuszeni w jakimś sensie współpracować z, z, z nowymi władzami, o, o których jednak no wielu analityków mówi, to są ludzie związani w przeszłości z państwem islamskim albo wręcz z Al-Kaidą, jak lider w tej chwili opozycji. No organizacje, które <laughs> są na liście organizacji terrorystycznych. Jak rozwiązać ten problem?
No to jest, myślę, ten czas, znaczy to jest jakby wielka niewiadoma, o której pan, którą pan spróbował nazwać. Znaczy to wydaje mi się, że to jest ten moment na, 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 na dyplomację europejską, dyplomację amerykańską, brytyjską, żebyśmy te siły połączyli. Ważna jest współpraca. Ja się cieszę z tego spotkania z prezydentem Erdoganem, bo to jednak pokazuje, że, że jest współpraca, która była od, od, od zawsze jakby z, z Turcją jako tym krajem, który też, można powiedzieć, wspierał Unię Europejską w tym trudnym procesie fal migracyjnych. Więc wydaje się, że, że musimy zrobić wszystko, żeby móc w sposób taki, na jakim będziemy mogli, w jakim będziemy mogli kształtować również podejście tych nowych władz do, do wartości, które nam są po prostu bliskie.
Mm. Jak to jest właśnie złożony temat, to świetnie pokazała ta wizyta pani von der Leyen w Turcji, bo przy okazji e, e, prezydent Erdogan powiedział, a co z naszymi negocjacjami akcesyjnymi? Należałoby je <laughs> przyspieszyć. No więc to też będzie jakiś temat, choć wydaje się abstrakcyjny, być może, ale wróci, wróci na agendę, tak, również podczas polskiej prezydencji.
Never ending story.
Co, jak pan myśli? Abstrakcja?
No cóż, Polska, Polska ma tradycyjnie bardzo dobre relacje z, z Turcją.
Powrót do negocjacji akcesyjnych?
Należałoby te relacje oczywiście podtrzymywać. Turcja jest cały czas, tak jak wiele krajów też bałkańskich, utrzymywana w przedpokoju Unii Europejskiej i to powoduje pewną frustrację, ale też brak zaufania tych krajów do Unii Europejskiej, do przywództwa. I w związku z powyższym to myślę, że należy zacieśniać relacje z Turcją, dlatego że jest to absolutnie strategiczny kraj łączący, który leży jakby na łączniku trzech kontynentów i dzisiaj bez Turcji tak naprawdę trudno jest stabilizować sytuację i w, na Bliskim Wschodzie, i w Afryce.
Mhm.
Więc a, absolutnie tutaj Unia Europejska, Polska muszą mieć świetne relacje z Turcją, dlatego że Turcja rzeczywiście jest tą bramą e, też dla wielu migrantów z, z, z Azji, Bliskiego Wschodu do Europy.
Mm.
I bez współpracy z Turcją, z prezydentem Erdoganem nie jest możliwe racjonalne e, zarządzanie procesem migracyjnym po prostu z Bliskiego Wschodu.
No to jeszcze Krzysztof Śmiszek, w tej debacie parlamentarnej można było wyciągnąć taki wniosek, że dla posłanek i posłów takim papierkiem lakmusowym e, oceny e, intencji nowych władz syryjskich będzie e, sytuacja chrześcijan e, w Syrii i ich pozycja. No bo niektórzy mówią, skoro to są ludzie związani właśnie z ISIS, no to może będą chcieli wprowadzić szariat.
No, sytuacja każdej mniejszości musi być monitorowana. Jeśli pojawiłyby się jakieś oznaki prześladowania z uwagi na religię czy pochodzenie etniczne, no takie, takie, takie ruchy muszą być potępione. Dlatego tak ważne jest inwestowanie w społeczeństwo obywatelskie, ale także tak ważne jest włączenie do tej, do tych przemian wszystkich grup, i chrześcijan, i Kurdów, tak aby mieć pewnego rodzaju bezpieczniki i żeby te, te fale wzburzone, no na te fale wzburzone lać pewnego rodzaju oliwę, żeby ta dyskusja dotyczyła, dotyczyła każdej grupy i tak, żeby Te przemiany nikogo nie pozostawiły w tyle.
Mhm. Mhm.
Co więcej, albo co gorsza, nie, żeby nie było żadnych kozłów ofiarnych tych, tych przemian, na przykład chrześcijan czy, czy, czy mniejszości etnicznych. Natomiast co do Turcji, to ja bym był bardzo ostrożny, bo to jest jedno zdanie. Moja grupa polityczna zawsze wspierała aspiracje Turcji, do, jeśli chodzi o akcesję. Natomiast pamiętajmy, że pod rządami Erdogana rozwalono kompletnie system wymiaru sprawiedliwości. Wprowadzano, wprowadzano reżim, który uderzał w społeczeństwo obywatelskie, więc nie wiem, dlaczego pan w dziennikarzy, w sędziów, więc rozumiem, że to są bliskie metody dla pana Mularczyka i widziałby Turcję, Turcję w, w Unii Europejskiej.
W dziennikarzy i w wolność słowa. Uciekamy od takich...
Na tym etapie dla Turcji są zamknięte drzwi, ponieważ podstawowe wartości unijne są tam po prostu deptane.
Mhm. No to na koniec jeszcze Michał Szczerba, a pan wierzy właśnie po tych doświadczeniach, które tu były wymieniane, arabska cała wiosna, hmm. prawda, Afganistan. Pan, pan wierzy, że to jest taki obszar, w którym według naszego myślenia właśnie demokracja, szacunek dla, dla praw człowieka, mniejszości, że to może tam e, zaistnieć?
Wie pan, no, trzeba, żeby to zakiełkowało, znaczy to, to trzeba wykonać tę robotę, znaczy nie można bezkrytycznie podchodzić na przykład do, do standardów demokratycznych czy pluralizmu politycznego w Turcji, bo jakby krytyka tutaj jest absolutnie uzasadniona. Natomiast e, poza krytyką i poza oczekiwaniami, no też jest realna polityka, tak? Znaczy e, Turcja jest naszym sojusznikiem w NATO, e, Turcja jest ważnym aktorem e, i, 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 i trzeba z nimi utrzymywać bardzo bliskie, e, bliskie relacje. I uważam, że Turcja nadal ma jakąś rolę do spełnienia na, również w kwestiach pokojowych związanych z Ukrainą. I ten przyszły rok no, będzie kluczowy, żeby uruchomić wszystkich aktorów, wszystkich tych, którzy mają jakąś rolę do, do odegrania, w tym też, żeby doprowadzić do trwałego, nie przejściowego, nie, nie chwilowego, nie zawieszenia broni, ale trwałego, sprawiedliwego pokoju w Ukrainie, który zapewni również możliwość kontynuowania tej drogi ku Unii Europejskiej i ku Sojuszowi Północnoatlantyckiemu.
Mhm. No to rzeczywiście czekamy, co będzie dalej, ale oczywiście aktywnie czekamy. Panom dzisiaj już dziękuję za rozmowę. Byli z nami Arkadiusz Mularczyk, Michał Szczerba, Krzysztof Śmiszek.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Bardzo panom dziękuję. A teraz pora na nasze unijne A B C, no i termin, który się też pojawił w naszej dyskusji, wysoki, wysoka przedstawiciel.
Nazywana unijną żelazną damą, słynie przede wszystkim z ostrej postawy wobec Rosji i silnego wsparcia dla Ukrainy. Teraz to ona przejęła stery na stanowisku szefowej unijnej dyplomacji. Od razu pojechała do Kijowa.
Our focus right now is to help Ukraine to strengthen uh, Ukraine's position on the battlefield.
Naszym celem jest teraz pomoc Ukrainie, wzmocnienie jej na polu bitwy.
Ale co w praktyce może zrobić? Szef unijnej dyplomacji, inaczej wysoki przedstawiciel Unii do spraw zagranicznych i polityki bezpieczeństwa, zadanie ma jedno, choć dość szerokie.
Thank you, and I'm happy to be here. It's my first uh, foreign affairs.
Reprezentuje Unię Europejską za granicą.
Nie chodzi tylko o reprezentację, jest to raczej funkcja dyplomatyczna. Oczekuje się od niej głównie podejmowania decyzji dotyczących stanowiska Unii Europejskiej w polityce zagranicznej, chociaż to stanowisko obejmuje też politykę bezpieczeństwa.
Unijne stanowisko istnieje od dziewięćdziesiątego siódmego roku, jednak przez pierwsze lata nieco inaczej wyglądało. Połączone było z funkcją sekretarza generalnego Rady Unii Europejskiej. W takiej formie pełnił je niemiecki polityk Jürgen Trumpf w dziewięćdziesiątym dziewiątym i Javier Solana do dwa tysiące dziewiątego roku.
Podejmujemy uzasadnione działania, by spróbować pokonać terroryzm we wszystkich jego przejawach.
Kadencja Solany pokazała, że w takiej formie stanowisko jest mało efektywne. Unia w dwa tysiące czwartym roku znacznie się rozszerzyła, więc kraje członkowskie domagały się, by organizacji nadać więcej kompetencji w dyplomacji. Szczególnie, że zgodnie z traktatem lizbońskim Unia Europejska stała się podmiotem w świetle prawa międzynarodowego. To właśnie od tego momentu szef unijnej dyplomacji jest mocniejszy w swoich kompetencjach. Jedną nogą siedzi w Radzie, a drugą w Komisji Europejskiej. Pierwszym przedstawicielem w takiej formie została Brytyjka Catherine Ashton. Nie był to dobry debiut. Europosłowie twierdzili, że nie ma ani wiedzy, ani umiejętności. W kronikach chwały się nie zapisała.
Ponownie zaskoczyła eurodeputowanych niekompetencją. Złoty spadochron dla Ashton. Otrzyma czterysta tysięcy funtów za nic nie robienie.
Przez te wszystkie lata stanowisko piastowało już kilku wysokich przedstawicieli i nikomu z nich nie przypisano pasma sukcesów. W najtrudniejszych czasach, bo eskalacji wielu konfliktów na świecie, stanowisko pełnił Hiszpan Josep Borrell.
Problem z Zełenskim polega na tym, że dostaje on dużo oklasków, a za mało amunicji.
Mimo stanowczości, którą potrafił pokazać po wybuchu wojny w Ukrainie, jego kadencja także nie odbyła się bez wpadek. Największą zaliczył podczas wizyty w Moskwie i spotkania z Siergiejem Ławrowem trzy lata temu.
Рассмотрели то, в каком состоянии сегодня находятся отношения между
Wizyta miała poprawić stosunki Unii z Rosją, ale okazała się sromotną porażką, a określona została jako kompromitacja.
Все чаще и чаще прибегает к односторонним рестрикциям, не имеющим объективного основания, и мы.
Unia Europejska na tym etapie jest niewiarygodnym partnerem.
Kaja Kallas, szefem unijnej dyplomacji, jest zaledwie kilka tygodni. Europejscy politycy z nadzieją patrzą na jej kadencję i wierzą, że poprawi wizerunek unijnej dyplomacji. Ale to pokaże czas.
Z pewnością byłoby dobrze, gdyby Unia Europejska była tak znaczącym graczem na świecie, no jaki ma potencjał. Tego sobie życzmy na nowy rok, ale oczywiście też wszystkiego dobrego na Boże Narodzenie. Do zobaczenia.